Jakie to uczucie, bo na twarzy jednak ślady walki wypisane, było ostro.
Tak, znaczy powiem tak, cieszę się z wygranej. Zależało mi na tej wygranej, bo to jest mały kroczek do jakiegoś tam sukcesu, do dalszej drogi. Trochę podeszłem do tej walki trochę spięty. To była moja pierwsza walka, więc jeszcze bardziej się cieszę, że ją wygrałem. Nic nie ujmuję przeciwnikowi, ani nie dodaję sobie. Walka, przeciwnik też był dobry. Uff, no cieszę się bardzo, bo cieszę się bardzo, dzięki w ogóle to wszystko, ta walka została zorganizowana przez mojego menadżera Sebastiana. Oczywiście też mu dziękuję bardzo. Dziękuję tutaj tym organizatorom za możliwość takiej walki.
Jak oceniasz arenę walki i formułę? Bo to tu się chyba sprawdzi, tak mi się wydaje.
Powiem tak, świetnie. To mówię, jeszcze raz podkreślam, pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni, teraz się jeszcze lepiej przygotuję i będzie jeszcze lepsza bitka.
Piekielnie mocna.
Gala naprawdę rewelacyjna.
Piekielnie mocne ciosy. Jaki był plan? Chciałeś nokautować?
Kurczę, chciałem podejść trochę technicznie, pochodzić mimo wszystko na tą masę. Ćwiczyliśmy kondycję, robiliśmy wszystko, żeby to ładnie poboksować technicznie, ale przeciwnik od razu buchnął i tam trochę też się wyłączyłem, więc mówię, raczej chyba postawię na siłę i nie skupiłem się na technice, tylko na sile, nie?
Rywal protestował po tym przerwaniu sędziego.
Tak, protestował, ja za bardzo nie wiedziałem, o co chodzi, więc mówię, no sędzia jest w ringu, sędzia decyduje i czy to by było w moją stronę, to no nie za wiele mógłbym nic zdziałać, tak?
O co chodziło z tym protestem?
Znaczy, no chyba, że zakończył walkę, ale z tego co wiem, to gdzieś w umowie było, że jeżeli są trzy liczenia,
No właśnie chcieliśmy o to zapytać. Kluczowa sprawa, przerwanie, podobnie w pierwszej walce.
tak, z zasady, jeżeli sędzia trzy razy liczy, to ponoć przerywa, nie?
Jakie były zasady?
Rywale, którzy inaugurowali dzisiaj pierwszą walkę w formule Cagebox, spędzili w tym ringu prawie 20 minut, mnóstwo czasu. Czy wy w jakiś sposób, czy ty widziałeś ten pojedynek, czy tutaj rozgrzewka pokrzyżowała plany? No bo
Pokrzyżowała plany, ale trochę starałem się zerkać, bo to mój kolega z teamu walczył i powiem, no przepiękna walka, chyba jak dotąd najlepsza, najbardziej mi się podobała pod względem technicznym, kondycyjnym i pod każdym.
Można powiedzieć, że Team Kubiszyn 2-0.
Tak.
Będzie jakieś specjalne świętowanko, czy nie?
Nie, raczej nie, raczej odpocznę, podzielę się wygraną z rodziną i po prostu będę się przygotowywał do następnej gali jakiejś, jeżeli będę miał jakąś propozycję, tylko teraz dam lepszą bitkę i trochę zrzucę kilogramów. No.
znowu formuła Cagebox, to w to będziesz celował?
Obojętnie, może być MMA, może być boks, może być co będzie, to biorę.
I o to chodzi.
Czyli kratka na lato będzie robiona.
Tak. Będzie.
No to życzymy powodzenia w takim razie.
Ja dziękuję bardzo jeszcze raz. Chciałem pozdrowić tutaj wszystkich organizatorów, chciałem podziękować kibicom, chciałem pozdrowić Bełchatów, miasto, w którym teraz mieszkam, i Opoczno, w którym się wychowałem. Dziękuję bardzo.